Cześć, witajcie kochani w nowym odcinku. Dzisiaj zapraszam Was na haul ubraniowy z marki Sinsay. Mam tutaj trochę właśnie rzeczy już bardziej w jesiennym klimacie, całkowicie w jesiennym klimacie. Też dużo brązów, tak jak mogliście też zobaczyć w poprzednim odcinku z tej serii. Także mam nadzieję, że Wam się coś spodoba, ponieważ mi kilka rzeczy wpadło w oko. Faktycznie na stronie można trafić w fajnych cenach już takie sensowne zestawy i za to lubię bardzo ten sklep, chociaż zazwyczaj właśnie taka mniejsza ilość, wiecie, rzeczy mi wpada w oko. Tak jak zawsze zamawiam to, co mi się po prostu na stronie najbardziej podoba, ale wybieram z tych rzeczy, które mi się najbardziej podobają. Tak tutaj to było wszystko, co mi się podobało i nic więcej. Dlatego też tych rzeczy jest mniej niż w innych odcinkach, no ale mam nadzieję, że tak czy inaczej będzie się Wam ten filmik podobał. Jeśli tak będzie, pamiętajcie o łapkach w górę. Jeśli jesteście tutaj po raz pierwszy raz w tygodniu, takie właśnie filmiki z serii Mierzymy, jakieś różne stylizacje, właśnie haul ubraniowe zobaczycie na kanale, razem też z odcinkami z serii Beauty. Także warto subskrybować kanał, żeby być na bieżąco z tymi filmami. Ja już pierwszy zestawik mam na sobie, co prawda nieco za małe i nie udało mi się tutaj <laughs> zapiąć, ale wydaje mi się, że jest to naprawdę fajna opcja, w szczególności dla osób, które mają troszeczkę mniejszy biust, bądź po prostu wybrać troszeczkę większy rozmiar, jeśli faktycznie ten biust jest spory. Ze względu na to, że jednak Sinsay uderza bardziej w target młodzieżowy, tak właśnie, wiecie, w wieku nastoletnim zazwyczaj ten biust jeszcze nie jest tak w pełni wykształcony, więc faktycznie jest on mniejszy niż w wieku dorosłym. Nie wiem, czy tak było w moim przypadku, już nie pamiętam, ale no w tym momencie niestety jest ona, ta sukienka idealnie dopasowana po całości, tylko w biuście jest za mało miejsca. Znowu w większym rozmiarze, o ile jest XL-ka, ponieważ mam tutaj L-kę na sobie, no to wtedy by była luźniejsza po całości. Ale tak, mam tutaj sukienkę mini, przepiękną taką kratę, bardzo ładny wzór, ładne kolory, mamy tutaj czarną, bordową nitkę, złotą na beżowej bazie. No i ze względu na to, że jest to po pierwsze mini, po drugie właśnie na takich ramionczkach, no to stwierdziłam, że fajnie będzie wyglądało coś pod spodem. Typowo jeszcze pod jesień, gdzie ta pogoda nie jest za ciepła, o ile ostatnio jest naprawdę bardzo fajnie i ciepło, tak, wiecie, to raczej się nie utrzyma na dłużej, więc fajnie jednak to ciało ogrzać troszeczkę ubraniami. Także dobrałam tutaj właśnie taki kremowy sweter z takimi bardziej bufiastymi rękawami i według mnie wygląda to naprawdę super. Także co? Cały zestaw, słuchajcie, jest za stówkę, 50 zł sukienka, 50 zł sweter. Sweter akurat mam rozmiar M, oczywiście zaraz Wam pokażę, jak on wygląda tak solo, nie <laughs> w połączeniu z sukienką, ale właśnie w tym zestawie bardzo mi się podoba. Także sukienka jest taka, jak widzicie, obcisła, mamy tutaj lekkie rozcięcie na nogę, według mnie wygląda to naprawdę super. No, mimo tego, że ja mam 1,73 m wzrostu, dla przypomnienia wszystkie moje wymiary znajdziecie na dole w opisie, no to jest to naprawdę idealna długość. Troszeczkę sterczy tutaj materiał, mam wrażenie, mimo że byłaby, wiecie, wysteamowana, to faktycznie troszeczkę odstaje, No ale tak to jest właśnie fajnie dopasowana, bardzo ładnie podkreśla biodra. Dla bioder moich tutaj mam naprawdę sporo <laughs> centymetrów, faktycznie jest miejsce, tylko właśnie do tego biustu tutaj już się nie zmieściło. Być może jakbym była bez biustonosza, to nie byłoby tego problemu. No a faktycznie, wiecie, ten sweterek jest taki cieniutki, więc on tutaj za bardzo miejsca nie zabiera. Sukienka mi się naprawdę bardzo podoba, o ile nie ma może jakiegoś najlepszego składu, tak warto zwrócić na nią uwagę. Ten sweterek, jak mówiłam, jest z bardzo cieniutkiej tkaniny. Jest troszeczkę krótszy niż standardowe bluzki, ale nie jest taki typowo skrócony. Raczej do wsadzenia w spodnie z wyższym stanem, ponieważ no tutaj mam biodra, więc faktycznie w przypadku niższego stanu mogłaby być jednak ta przerwa pomiędzy spodniami a sweterkiem, a jednak nie chcemy, wiecie, mieć gołej skóry naprawdę zimne dni. No, także mam tutaj rozmiar M, jest jak widzicie idealnie tutaj dopasowany w talii, w biuście i mamy właśnie fajne te rękawy, nie są zbyt szerokie, dają fajny bardzo efekt, a jednocześnie mamy tutaj węższą część przy dłoniach, więc faktycznie nie czujemy tego nadmiaru materiału, a jest to właśnie dodatkowy efekt zakładki materiału. Dodatkowo też ma fajny skład, ponieważ jest tutaj 70% wiskozy i 30% poliestru, więc będzie to ogólnie sweterek oddychający, więc fajnie. Jest taki drobniutki minusik, czyli jest odrobinę prześwitujący. Nie w 100%, ale faktycznie mój biustonosz, który mam na sobie, jest lekko widoczny, mimo że jest w beżowym odcieniu. Faktycznie ciemniejszy niż moja skóra, ale jednak jest on taki neutralny i w zależności od światła czasami jest w ogóle niewidoczny, czasami bardziej, więc na to akurat trzeba zwrócić uwagę, a akurat go na pewno zostawię. Bardzo mi się podoba. Ja też lubię takie obcisłe, cieniutkie sweterki. Następnie brązowo-różowa stylówka. Mam tutaj taką kurtkę futerko. Jest to takie sztuczne futro różowe w kratę. Fajnie wyglądała na stronie. Jak już przyszła, no to tak mam trochę mieszane uczucia. Według mnie kolorystycznie wypada fajnie, ale faktycznie, wiecie, już lekko tandetnie wygląda według mnie. Nie jest to totalnie vibe, w który idę, ale być może komuś z Was się ta rzecz spodoba. Wiecie, do różnych stylów, do różnych osób co innego pasuje. Według mnie po prostu ze mną się akurat to gryzie. Kurtka kosztowała 100 zł i zamówiłam tutaj rozmiar M ze względu na to, że jest to model oversize'owy i już było widać na modelce, że faktycznie jest on spory. No tutaj spokojnie jeszcze coś grubszego bym założyła pod spodem i byłoby miejsce, także śmiało zamawiajcie mniejszy rozmiar niż nosicie. Zamówiłam trzy brązowe rzeczy, żeby stworzyć właśnie taki, wiecie, brąz na brązie. Tylko faktycznie okazało się, że każda z tych rzeczy jest w totalnie innym odcieniu brązu, jak widzicie. Jednak kolorystycznie to się bardzo gryzie. Mam tutaj taką bluzkę, niestety ze sztucznego materiału, ale bardzo spodobał mi się krój. Według mnie fajnie wygląda też, wiecie, taki ta bluzka narzucona na spodnie, ale też fajnie będzie wyglądać do spodni z wyższym stanem, ponieważ te falbanki już ostatnie będą schowane i tutaj będzie pięknie podkreślona właśnie talia, a tu już zaczną się spodnie, więc to fajnie wyglądało. Tutaj w tych rękawach, o ile wyglądają naprawdę ładnie, To te gumki według mnie są troszeczkę zbyt mocne, cały czas je czuję i już się czuję niekomfortowo, mimo że dopiero co tą bluzkę założyłam, więc absolutnie bym nie była w stanie w niej wytrzymać dłużej. Szkoda, krój mi się podoba, materiał jakby składowo, no to niestety już nie, on jest w ogóle taki strukturalny, taki jakby karbowany. I też ze względu na ton, ponieważ lubię właśnie odcienie brązu, ale bardziej takie chłodne, neutralne, niż takie ciepło-rudawe. Według mnie one tak do mnie za bardzo nie pasują. Za to jeśli chodzi o spodnie, mam tutaj, jak widzicie, spodnie bardziej leginsy z imitacji skóry. One są po prostu wciągane, nie ma tutaj żadnych kieszeni, są gładkie i one kosztowały jedynie 40 zł, więc dlatego przede wszystkim zwróciłam na nie uwagę, ponieważ faktycznie w takiej cenie nie dostaniemy nigdzie właśnie takich spodni, a aktualnie poszukuję. Są tutaj idealnie dopasowane na udach i na łydkach. Troszeczkę za bardzo materiał się tutaj dziwnie zbiera właśnie z przodu i troszeczkę mi opadają w dół w trakcie noszenia. Ogólnie są naprawdę ok, tylko po prostu ten rozmiar, który zamówiłam, czyli XL, ponieważ normalnie noszę 42, faktycznie jest, wiecie, super dopasowany dla mnie. Więc wydaje mi się, że one lepiej będą wypadały po prostu, jak zamówimy je większe, jeśli mamy właśnie takie krągłości podobne do moich, ponieważ faktycznie przez to ja mam bardzo mało miejsca na nogi, a ten materiał nie jest tak elastyczny. Więc faktycznie moje ruchy może nie tyle są ograniczone, co po prostu ten materiał się ciągnie. Jak biorę nogę do góry, to czuję, jak pas po prostu z tyłu na tych spodniach mi się zsuwa, więc nie jest to model raczej dla mnie, może w większym rozmiarze, ale faktycznie wydaje mi się, że takiego już na stronie nie ma, że na XL się kończy, także szkoda, ale o dziwo moja mama przymierzyła je wcześniej przed nagraniem i znacznie lepiej na niej wyglądają, do jej figury akurat pasują, więc naprawdę warto, wiecie, przetestować tym bardziej za takie pieniądze, czy będą one odpowiednie do waszej figury, ponieważ każda jednak jest inna. Spodnie 40 zł, zamówiłam tutaj rozmiar XL, bluzka kosztowała 50 zł, zamówiłam tutaj rozmiar M. Następnie mam taką totalnie neutralną stylizację w odcieniach beżu w połączeniu z takim lekko szałwiowym odcieniem. Przepięknie to wygląda razem, bardzo mi się podoba, a właśnie teraz szukam jakiegoś fajnego bezrękawnika, coś takiego raczej neutralnego w kolorze, żeby pasowało do większości rzeczy i też coś, co fajnie też będzie wyglądało i do sukienek, i właśnie do takich casualowych stylizacji. No i ta kamizelka bardzo spodobała mi się na stronie i też fajnie tutaj leży do wszystkiego. Kosztowała 80 zł, mam tutaj rozmiar M. Mamy tutaj kieszenie tylko takie z góry, więc faktycznie nie jest to takie najwygodniejsze. Wolę takie z boku, ponieważ wtedy faktycznie czy na jakieś spacery, To jest fajniejsza sprawa niż takiej kieszeni z góry. Mamy tutaj właśnie dosyć dobre dopasowanie, mogłabym spokojnie założyć jeszcze bluzę pod spodem, więc faktycznie raczej taki model oversize'owy. Na górze jest taka dosyć wysoka stójka, więc faktycznie tutaj nic nie będzie wiało. Kaptur wygląda fajnie w takiej wersji rozpuszczonej. W momencie, kiedy tak spróbowałam go zapiąć, to faktycznie zostaje moja twarz. Więc o ile może to jakoś najlepiej nie wygląda, to będzie naprawdę bardzo ciepłe w jakieś fajne, wietrzne dni czy nad morze, no to jednak bardzo fajna sprawa. Podoba mi się bardzo kolor, uwielbiam ostatnio taki odcień. Też fajnie leży, w szczególności w takiej wersji rozpiętej niż zapiętej. No i też tak właśnie bardzo nie pogrubia, ponieważ on nie jest wcale taki gruby, raczej jest taki lżejszy, bardziej na co dzień niż taki heavy duty, ale dzięki temu wiecie, że on nie jest aż tak mocno napakowany tutaj, to faktycznie ani nie pogrubia, tutaj to pikowanie nie jest zbyt mocne, więc faktycznie wygląda fajnie. Jak widzicie, te leginsy z imitacji skóry są także dostępne w beżowym odcieniu. Wyglądają fajnie, niestety tutaj ta sama sytuacja, więc niestety nie zostawię ich w szafie. No niestety szukam dalej, dajcie znać, gdzie mogę znaleźć jakieś fajne właśnie takie spodnie z imitacji skóry dla osób o większych krągłościach, o bardziej pokaźnych udach. Ale fajnie wyglądają właśnie w połączeniu, w ogóle takie totalne beżowe looki tak bardzo mi się podobają. Tutaj mam taki sweterek golfowy. I mówiłam Wam już, że nie jestem fanką golfów, nie lubię ogólnie i mam wrażenie, że moja wtedy szyja znika totalnie, ale ze względu po pierwsze na kolor, który no nie jest to identyczny kolor mojej skóry, ale faktycznie widzicie, beżowe tony jednak zlewają się ze sobą i faktycznie ta szyja tutaj mi nie znika. Też on jest taki dosyć luźny, nie podwinęłam sobie tutaj tak standardowo, tylko po prostu go, wiecie, zmarszczyłam i w ten sposób totalnie mi nie przeszkadza, a faktycznie czuję tutaj ciepełko, więc na wietrzne dni no to jednak fajnie by było coś takiego mieć w szafie. Dodatkowo jest niesamowicie taki miluśki, bardzo przyjemny. Jest to prawda tutaj luźny, raczej właśnie do spodni z wyższym stanem, tak żeby tutaj właśnie zakryć tę różnicę, ponieważ też jest krótszy niż standardowy. Standardowe sweterki mamy tutaj bardzo luźne rękawy, ale ściągacz na dole. Wygląda naprawdę fajnie, więc na nim się zastanowię. Tym barankiem zdecydowanie będziemy gotowi na totalnie zimne dni. Jest to taka właśnie kurtka barankowa o fajnej długości, ponieważ jak widzicie zakrywa troszeczkę tyłeczek, znaczy całkowicie w sumie, ale nie jest taka zbyt długa, a często właśnie te baranki są albo takie bardzo długie, albo też skrócone, a tu faktycznie ta długość jest taka idealna, bym powiedziała. Ma bardzo ładną kratę, fajne kolory, też nie kosztowała dużo, ponieważ kosztowała 100 zł. Zamówiłam tutaj także rozmiar M. Ma niestety dosyć małe kieszenie, moje ręce absolutnie się tutaj nie mieszczą. No i sztuczną podszewkę, która którą bardzo słychać, tym bardziej właśnie na tych spodniach z imitacji skóry, takich woskowanych w sumie bardziej niż z imitacji skóry. Nie jest też jakiś taki bardzo obszerny, ale faktycznie mniejszy rozmiar, zamawiajcie śmiało. No i połączenie właśnie, wiecie, do tych kolorów wygląda idealnie. A co mam pod spodem, to bluzkę hiszpankę. Założyłam ją na ramiona normalnie, ponieważ faktycznie jesienią będziemy tak nosić, ale też spokojnie można nosić, wiecie, na równo. Ładnie jest tutaj opięta właśnie na biuście i w talii. Mamy delikatną falbankę tutaj pod spodem, obszerne rękawy i też falbankę tutaj na środku. Według mnie wygląda w ten sposób bardzo fajnie, też fajnie będzie wyglądała włożoną w spodnie, ale taki ma fajny urok, ma bardzo przyjemny materiał, właśnie taki delikatny, gładki. Mam tutaj rozmiar M i kosztowała 40 zł. I ma taki kolor kakałkowy, bym powiedziała. Taki mlecznej czekolady, właśnie kakao, bardzo fajny, stłumiony odcień między beżem a brązem, bardzo ładny kolor. A na dole mam tutaj spodnie woskowane w takim właśnie kolorze już ciemnej czekolady, gorzkiej czekolady i słuchajcie, leżą idealnie. Kosztowały jedynie 60 zł, zamówiłam tak samo tutaj rozmiar XL, też mam jakieś w szafie spodnie z Sinsaya i właśnie zawsze jednak jestem w tym rozmiarze 42. Są idealnie dopasowane, jak widzicie, ale są bardzo elastyczne, nie mam tutaj żadnych skrępowanych ruchów, wszystko się trzyma jak najbardziej i są idealnie tutaj dopasowane. W talii jest miejsce na najedzony brzusio, <laughs> więc po prostu perfekt, bardzo ładny kolor, więc też będą fajnie pasowały właśnie do jakichś różnych jesiennych stylówek, więc z tego jestem bardzo zadowolona. Tak jak mówiłam, one są właśnie woskowane, czyli takie z taką powłoką, lekko odbijają światło, ale są raczej właśnie matowe w porównaniu do tych, które tak już mocniej odbijają światło. Podobają mi się obie wersje, no niestety te nie leżały dobrze, więc właśnie takich bardziej właśnie ze skóry, ale będę szukała, ale te zdecydowanie zostawiam w szafie, tym bardziej, że one kosztowały 60 zł jedynie. Na koniec sukienka, którą zamówiłam ze względu na to, że krój tutaj ma identyczny jak te sukienki z Missguided, które Wam ostatnio pokazywałam w takim mieszanym haulu. Przepięknie podkreśla, jak widzicie, talię, dodatkowo tutaj powiększa optycznie biust, ze względu na to, że ten materiał tak tutaj pod biustem się mocno opina. Krój rewelacyjny, fajny składowo, ponieważ jest to 100% wiskoza. Kosztowała 60 zł, mam tutaj rozmiar L i jest idealnie, jak widzicie, dopasowana. Tutaj już nie zapinałam rękawów, ponieważ ja mam akurat trudności, <laughs> nie lubię guzików, ale co Wam chciałam powiedzieć, podoba mi się bardzo krój, materiał nie do końca do mnie przemawia ze względu na tą srebrną nitkę tutaj, która odbija światło. Gdyby nie to, pewnie bym ją zostawiła, ponieważ fiolet, jak wiecie, <laughs> lubię, ale no ten krój jest zabójczy, także liczę na to, że pojawi się coś innego, ale też jak będziecie widzieli jakąś podobną sukienkę, to dawajcie znać, ponieważ uwielbiam właśnie tak podkreśloną talię, jeszcze dodatkowo widzicie, nie podkreśla ani trochę brzucha. Dobrze, to słuchajcie, to było wszystko. Przebiłam te beżo-brązy właśnie tym fioletem. Dajcie mi znać, co myślicie o tych rzeczach. Jest tutaj trochę fajnych rzeczy, trochę nie do końca. Są jakieś takie, wiecie, drobne niedociągnięcia, ale jak na taką cenę to w sumie wypadają naprawdę bardzo dobrze. Mam nadzieję, że coś Wam się spodobało. Jeśli macie jakieś pomysły na kolejne odcinki, piszcie na dole w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!